Cześć, dzisiaj chciałbym przeanalizować najnowszy teaser trailer do filmu Black Panther, który dosłownie dzisiaj w nocy pojawił się w sieci. Ogólnie nie robię często analiz trailerów, głównie dlatego, że wydają mi się trochę niedorzeczne. Na przykład, o patrzcie tutaj jaki fajny samolot leci, albo o tu widzimy Black Panthera, który kopie przeciwników. No, samo w sobie powiedzenie tego jest, no, widownia to widzi i nie wydaje mi się, żeby analizowanie każdego trailera, jaki wychodzi, miało sens. Tutaj natomiast, tak jak swego czasu przy Civil War, robię wyjątek, ponieważ pojawiła się tak duża ilość odniesień komiksowych, które tym bardziej dla przeciętnego widza mogą być nieznane, bo sam Black Panther nie jest jakoś nie wiadomo jak kojarzoną postacią, że chciałbym wam mniej więcej powiedzieć, kim są te postacie w komiksach i jak w związku z tym, patrząc na to, jak mogą być zaadaptowane, może się rozwinąć akcja w samym filmie. Zanim jednak przejdę do analizowania klatka po klatce, a przynajmniej tych interesujących bardziej ujęć, e, chciałbym powiedzieć parę słów o samym zwiastunie, który naprawdę przypadł mi do gustu. Plakat, który teraz widzicie, uważam za paskudny i kiedy on się pojawił, stwierdziłem, o, co to jest? Dlaczego w ten sposób Marvel reklamuje swój nowy film? Natomiast kiedy zobaczyłem już sam trailer, byłem absolutnie pod wrażeniem. Po pierwsze, i co jest absolutnie najważniejsze w tym zwiastunie, widzimy naprawdę barwne społeczeństwo Wakandy. Ten film wydaje mi się, że będzie troszeczkę poważniejszy niż inne filmy Marvela, głównie dlatego, że zwróćcie uwagę na to, w zwiastunie nie było żadnych dowcipów. Oczywiście Marvel na pewno nie zrobi swojego filmu super poważnego z kijem w tyłku i jakieś oczka do widzu, widza się pojawią, natomiast ton tego zwiastuna i ogólnie klimat jakby tego, co się dzieje w samym filmie, mam wrażenie, że będzie troszeczkę poważniejszy. Mamy pierwszy raz w życiu w Marvelu, w ogóle gdziekolwiek, superbohatera, który jest królem. I to zupełnie zmienia postać rzeczy. Facet, jasne, ma swój super kostium, oczywiście w analizie powiem trochę więcej o tym, jak on jest pokazany, ma swoje specjalne zdolności, trening i tak dalej, ale jego głównym zadaniem jest dbanie o swoich poddanych, ochrona swojego państwa i to zupełnie pokazuje wszystko w innym świetle, tym bardziej, że sytuacja nie będzie się działa w Stanach Zjednoczonych, oczywiście będą do tego przebitki na pewno, ale głównie będzie się działa tam, w Wakandzie, w obcej kulturze, w zupełnie nieznanym dla nas miejscu, z zupełnie innymi zwyczajami. Będziemy mieli różne kryzysy polityczne, jakieś starcia, przewroty w celu uzyskania władzy. I to wszystko, mam wrażenie, da zupełnie inny obraz filmu, czego jeszcze nie było, dlatego ja jestem bardzo, bardzo pod wrażeniem. Ale teraz przejdźmy już do analizy i powiedzmy dokładnie, jak widzę konkretne sceny, te, które wpadły mi w oko. Teaser zaczyna się od przesłuchania Ulyssesa Klawa przez Everetta Rossa. Obie te postacie pojawiły się już w M C U, jak pamiętacie, Ulyssesowi Ultron urąbał rękę w Avengers dwa, Everett Ross pojawił się w Civil War jako jakiś przedstawiciel rządu. Obie te postacie w komiksach są bardzo mocno z Black Pantherem powiązane. Ulysses Klaw najechał Wakandę, chcąc zdobyć zasoby vibranium, co również zostało przedstawione w Avengers Age of Ultron, kiedy on kradnie, wywozi vibranium, z którego też to został potem stworzony Vision. Ultron stworzył Visiona w filmie z tego vibranium. W komiksie również były podobne zatarcia, nawet w jednej wersji on zamordował ojca Black Pantherowi, króla T'Chakę. Oczywiście w filmie widzimy, że zostało to inaczej przedstawione, to baron, baron filmowy Zemo po prostu odpowiada za śmierć ojca Black Panthera. Jednak dalej Klaw będzie mocno związany na pewno z samym Black Pantherem. W komiksach w ogóle on wbiegł do pewnego rodzaju maszyny, która po zniszczeniu zmieniła ciało Klawa w formę utwardzonego dźwięku i on jest takim dźwiękowym hologramem, czy jak to w ogóle można nazwać. I od tego czasu nieraz starł się z Black Pantherem. Także to mnie absolutnie nie dziwi. Co za to jest bardzo, bardzo interesujące, to, to kiedy on mówi o tym, że cała ta Wakanda i te pola, pasterze, owce i tak dalej, to jest przykrywka, bo z tyłu tak naprawdę jest bardzo zaawansowane miasto i to jest jakby esencja Wakandy. Oni przez lata dokładnie tak wyglądali. Wszyscy myśleli, że to jest jakieś tam małe afrykańskie państewko, które sobie, wiecie, kraj trzeciego świata, jak mówi Everett Ross. Natomiast y, w tym czasie rozwijali bardzo zaawansowaną technologię. Używali oczywiście vibranium, które ma całą masę najróżniejszych właściwości, żeby się rozwinąć, ale nie tylko. Tam kształtowała się bardzo wyjątkowa kultura i wszystko było takie bardzo odosobnione, bardzo zamknięte. I nieraz najeźdźcy próbowali zinfiltrować, spenetrować mury Złotego Miasta, w ogóle dostać się bliżej właśnie miasta, stolicy Wakandy i zawsze byli odpierani przez Black Panthera. Nawet mamy pokazane, kiedy z bodajże ojcem czy dziadkiem, chyba dziadkiem, jak dobrze pamiętam, z komiksów T'Challi, Kapitan Ameryka się starł, kiedy druga wojna światowa zahaczyła o granicę Wakandy i tam Kapitan Ameryka miał krótki pojedynek z ówczesnym Black Pantherem. Więc to, jak Black Panther rozwala potencjalnych kłusowników, złodziei vibranium, no kogokolwiek w tym lesie, których widzimy, uważam, jest takim bardzo klasycznym obrazem Black Panthera, który broni swoich granic, tak jak siedzi na tym drzewie, wyskakuje na nich, rozwala. Od razu skojarzyło mi się z całą masą innych komiksów, w których widzieliśmy, jak ktoś, jakaś grupka niepożądana tutaj w tym miejscu najeżdżała Wakandę i Black Panther automatycznie ich oczywiście się pozbywał. W tej scenie widzimy także, co już widzieliśmy także w Civil War, że kostium Black Panthera jest sam wzmocniony vibranium, dlatego kule odbijają się od niego bez najmniejszego problemu i to też daje mu dodatkowe właściwości. Zanim przejdę dalej, jeszcze koniecznie muszę wspomnieć oczywiście o Everetcie Rossie. Tak jak mówiłem, był już co prawda w Civil War, ale on bardzo dużą rolę pełnił w kwestii Black Panthera w komiksach. Zwykle przedstawiany był jako łącznik pomiędzy Wakandą a Narodami Zjednoczonymi i myślę, że prędzej czy później też taka rola mu przypadnie. Także on będzie raczej jako oczywiście sojusznik Black Panthera w tym filmie. Zanim powiem coś o kilku aktorkach, kilku bohaterkach, które pojawiały się w tym zwiastunie, muszę koniecznie najpierw dwa słowa powiedzieć o, nazwijmy to, zakonie Dora Milaje, czyli tych wojowniczek Wakandy. Wszystkie pełnią rolę żon Black Panthera, jest to jednak tytuł bardziej ceremonialny. To znaczy niektórzy władcy przed T'Challą mieli co do tego bardziej dosłowne podejście. T'Challa trzymał to tylko i wyłącznie jako coś właśnie zwyczajowego, nie traktował swoich dor, Dor jako żony, nawet bardziej miał do nich podejście bardziej takie ojcowskie, opiekuńcze. Tak czy inaczej to jest bardzo istotne, że owe Dory pojawiają się w filmie, tak jak w komiksie, I, i to, że są pewnego rodzaju żonami Black Panthera, dlatego że Wakanda nie jest zjednoczonym państwem. Są tam różne frakcje, różne wioski, różne inne filozofie, o czym zaraz powiem przy innych bohaterach. I Dory pochodzą z każdego z tych regionów, niejako dając takie, takie, taką iluzję trochę, takie przeczucie, że każdy region ma pewien wkład w rodzinę królewską. Skoro każda z Dor jest pewnego rodzaju żoną Black Panthera, oczywiście nie jest królową, bo to trochę co innego. Black Panther może wybrać jedną z nich na żonę lub może wybrać, zdecydować się także na inną żonę, ale nie będę się w to teraz zagłębiał. Ale ponieważ każda z nich jest pewnego rodzaju żoną, tą ceremonialną żoną, jak to nazwać, no to każda z nich należy do rodziny królewskiej, a co za tym idzie, każdy region ma swojego przedstawiciela przy tronie i to jest bardzo, bardzo istotne w Wakandzie. Sam ten tytuł, sama rodzina królewska ma ogromną wagę i dzięki temu kraj trzyma się niejako skupiony. Zacznijmy więc od pierwszej bohaterki należącej do Dora Milaje, czyli Okoye, graną przez Danai Gurire, którą możecie kojarzyć z serialu Walking Dead, gdzie gra Michonne. Okoye jest bardzo wierną Dora, Dorą, jest bardzo oddaną tradycji i ona dosłownie doskonale akceptuje, przynajmniej mówię oczywiście tutaj o wersji komiksowej, to, że Dory w przypadku T'Challi to tylko umowne żony, więc nie ma żadnych oczekiwań, nie chce stać się królową, jest jego wręcz taką prawą ręką w boju, nie odstępuje go na krok, zawsze gotowa bronić swojego króla i mam wrażenie, że tutaj też taka rola jej przypadnie. To będzie ten badass ochroniarz, który jeżeli ktokolwiek zagrozi królowi, który oczywiście sam potrafi się obronić, ale oczywiście Okoye stanie przed nim i najpierw będzie ta osoba musiała przejść przez nią, żeby dostać się do króla. I oczywiście uważam, że aktorka dobrana tutaj doskonale, patrząc na to, co robiła oczywiście w The Walking Dead, gdzie jest też totalnym badassem, myślę, że no, ca- casting perfekcyjny. Kolejny bohater to Zuri, grany przez Foresta Whitakera. W komiksach jest to pewnego rodzaju doradca. Wcześniej doradzał on królowi T'Chace, teraz do, doradza Black Pantherowi.
Zakładam, że będzie tutaj pokazany jako ten bardziej duchowy przedstawiciel Rady Królewskiej, ponieważ Wakanda właśnie bardzo łączy ze sobą te elementy duchowości Boga Pantery i całej technologii, więc ten będzie pewnie bardziej składał, skłaniał się w tą stronę. Tak jak wspomniałem, w komiksach jest to pewnego rodzaju doradca, raczej był, no bo w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, niestety mu się już jakiś czas temu zmarło. Kolejna z Dora Milaje, którą tu widzimy, to Nakia, grana przez Lupitę Nyong'o i nie jestem pewien, jak ją przedstawią w tym filmie, ponieważ w komiksach to była raczej negatywna postać. Ona była przyjaciółką Okoye, razem dołączyły do Dora Milaje, jednak o tyle co Okoye rozumiała swoje obowiązki i rozumiała przekonania Black Panthera, tak Nakia miała absolutną obsesję na punkcie króla, koniecznie chciała stać się jego królową, tą jedną, i chciała, żeby oczywiście król traktował ją jak prawdziwą żonę, co doprowadziło do masy strasznych rzeczy, próby morderstwa ówczesnej dziewczyny Black Panthera, wygnania Naki, potem dołączyła do Erika Killmongera, o którym zaraz powiem, bo też się tutaj pojawi, i wielokrotnie zagrażała życiu Black Panthera, atakowała ich. No tutaj widzimy, że ona z jednej strony stoi w jednej scenie u boku Killmongera, ale w innej widzimy ją u boku innej bohaterki, która na pewno jest pozytywna, o której zaraz powiem, dlatego nie jestem pewien, czy faktycznie zrobią znaki kogoś takiego, a może zrobią jeszcze coś innego, bardziej pod, przypominającego współczesne komiksy Black Panthera, o czym zaraz powiem przy kolejnej członkini Dora Milaje. Tak więc mamy jeszcze Ayo, która gra Florence Kasumba. Ayo jest stosunkowo nową bohaterką. Ona pojawiła się w najnowszym runie Black Panthera, w chwili kiedy nagrywam ten materiał oczywiście. To jest jedna z Dor, która chciała ocalić swoją ukochaną, inną Dorę przed yy, egzekucją, ponieważ tamta naraziła się, no złamała prawo, powiedzmy w ten sposób. Złamała je w sposób yy, z dobrych przekonań. To nie tak, że ta jej ukochana chciała zrobić coś złego, no ale prawo to prawo i musi zostać skazana na śmierć, więc Ayo przyleciała, uwolniła ją i od tej pory zaczęły swego rodzaju rewolucję w kraju. One razem używały pewnego rodzaju prototypowych kostiumów, które zresztą też w tym trailerze widzimy. Nosi je Shuri, siostra Black Panthera, o czym zaraz powiem. I moje przypuszczenia mogą być takie, że na przykład z Naki mogą zrobić właśnie kogoś takiego. Nie tyle panienkę, która miała totalną obsesję na punkcie Black Panthera i chciała koniecznie zostać jego królową, ale właśnie kogoś, komu nie do końca podoba się obecna władza, obecne bezwzględne prawo i być może będzie bardziej bunt w ten sposób pokazany, a nie z powodów odrzuconej miłości. No właśnie, wspomniałem o prototypowych zbrojach i o Shuri. I w tej scenie widzimy właśnie ową Shuri, siostrę Black Panthera, która nosi tą prototypową zbroję, która pojawiła się dopiero w niedawnych komiksach. U jej boku stoi Nakia, przez co nie jestem właśnie przekonany, po której stronie kto będzie stał w tym konflikcie, w tej e, wojnie domowej, można powiedzieć nawet, która będzie działa się w Wakandzie. Shuri jest bardzo interesującą postacią. Ona sama przez jakiś czas była Black Pantherem, była królową całej Wakandy, kiedy T'Challa musiał ustąpić, zrezygnować z tronu. T'Challa był wtedy królem umarłych, tak to się nazywał, królem nekropolii. Siedział w swojej w nekropolii w Wakandzie i nawet jeżeli dobrze pamiętam, swego czasu miał zakaz wstępu do samego Złotego Miasta. Tutaj warto wspomnieć o tym, że w filmie, w trail- teaserze słyszymy cały czas narrację prowadzoną przez jego ojca, który, jak wiemy, zginął w Civil War, ale właśnie jako ten król umarłych, władca nekropolii, Black Panther miał możliwość komunikowania się ze zmarłymi przodkami, którzy nieraz mu się pojawiali i dawali mu rady, albo czasami chcieli go po prostu opieprzyć, bo akurat w danym momencie nie był najlepszym królem. Wracając do Shuri, ona sama nie tak dawno temu stała się takim duchowym również przewodnikiem po swoich, powiedzmy, doświadczeniach w życiu pozagrobowym, czy jakkolwiek by to nazwać, duchowych doświadczeniach. I wielokrotnie było pokazane, że ona w walce jest równa swemu bratu, tylko akurat nie została dopuszczona swego czasu do turnieju, w którym decydowano o to, kto zostanie nowym Black Pantherem. Bo to też jest istotne. No i tutaj, skoro przy tym jesteśmy, warto zahaczyć o ten mały urywek pojedynku pomiędzy Killmongerem a samym T'Challą, kiedy walczą w jakiejś wodzie. To może być właśnie jakiś taki rytualny turniej, gdzie walczą o władzę nad Wakandą. Bardzo istotna część całej, całej polityki, ca- całej kultury Wakandy. Skoro mówiłem o Shuri, muszę również wspomnieć o jej matce, którą też tutaj widzimy, Ramonda, grana przez Angelę Bassett, jest macochą dla T'Challi i matką Shuri, więc jest, oni są tylko jakby w połowie rodzeństwem. Matka biologiczna T'Challi zmarła, kiedy on był bardzo, bardzo młody. I od tej pory wychowywała go właśnie Ramonda. Jest to bardzo istotna osoba w życiu T'Challi, właściwie jedna z najważniejszych w całym jego życiu. Traktuje absolutnie jak swoją jedyną matkę, ma z nią bardzo bliską więź, bardzo słucha jej rad, bardzo się o nią troszczy i to jest bardzo istotne też w tym, kim Black Panther jest i jak traktuje swoją rodzinę. Na kadrze, w którym pojawia się Ramonda, widać również Shuri i co ciekawe w tle widzimy Everetta Rossa, co pokazuje, że będzie miał również większy udział w filmie niż tylko przesłuchiwanie Ulyssesa Klawa. Pod koniec przejdźmy jeszcze do złoczyńców. Oczywiście wszystko wskazuje na to, że głównym złoczyńcą będzie Eric Killmonger, grany przez Michaela B. Jordana.
To jest postać bardzo tragiczna w komiksach. Jego ojciec był zmuszany do współpracowania z Ulyssesem Klawem, nie miał wyjścia co do tego i kiedy Black Panther powstrzymał Ulyssesa, wygnał rodzinę Killmongera, on wtedy miał inne imię trochę, wygnał ich z Wakandy. Killmonger od tej pory wykształcił sobie kompletną nienawiść, zarówno do Klawa oczywiście, który wykorzystywał jego ojca, ale jak i do Black Panthera, który niby niesłusznie wygnał go z Wakandy. I to jest też trochę pokazany konflikt tego, tego bycia królem, co bardzo podoba mi się w całym teaserze, wątek tego, że ktoś dobry jednocześnie miałby problem z byciem dobrym królem i to zawsze był duży, duży, duży problem samego Black Panthera, no bo prawo mówi jasno to, ale nie do końca ono się powinno stosować w danym miejscu, no bo syn nie powinien ponosić odpowiedzialności za grzechy swego ojca, ale niejako, że z nim wtedy współpracował, no to też został wygnany. No bardziej zagmatwana sprawa i wydaje mi się, że to jest też dobry, dobry punkt do przeniesienia właściwie wiernie do filmu. Eric Killmonger również miał sojusze z całą masą przeciwników Black Panthera. W komiksach wielokrotnie ginął, wracał do życia. Ostatecznie został zabity przez Kapitan Marvel, dzisiaj znaną jako Spectrum, czyli Monikę Rambeau, która w swojej świetlnej formie przebiła go na wylot, zabijając go w ten sposób. W każdym razie jest to też gość, który będzie na pewno ubiegał się o władzę, o tron Wakandy. I co bardzo podoba mi się, w jednej scenie zakłada swoją maskę, która bardzo przypomina tą, którą nosił w komiksach. Nie będzie on jednak jedynym złoczyńcą w filmie, a przynajmniej jedyną osobą dążącą do konfliktu z Black Pantherem. Jak wspomniałem, jest Nakia, chociaż jak z nią będzie, nie wiemy. Może równie dobrze nie wykorzystają tego wątku zatargów pomiędzy nią a Black Pantherem, tak jak wspomniałem, nieodwzajemnionej miłości, czy yy, nieuznawania tego, że no, jakby przeciwstawieniu się brutalnym prawom Wakandy. Ale jest jeszcze jeden bohater i jest to, jest to M'Baku Menape grany przez Winstona Duke'a. Menape to też interesująca postać, chociaż sam w sobie zawsze był pokazywany jako trochę przygłupi brutal, ale cały jego Gorilla Tribe to tacy bardzo skrajni konserwatyści, nazwijmy to. Oni bardzo potępiali zawsze Black Panthera za to, że za bardzo otworzył Wakandę, że zaczął handlować vibranium, zaczął sprzedawać niektóre ich wynalazki na zewnątrz. Generalnie to są goście, którzy uważają, że Wakanda powinna być zamknięta. I wrzucenie ich w tym filmie ma duży sens, ponieważ w Civil War zobaczyliśmy, jak król T'Chaka, jeszcze ojciec Black Panthera, wyszedł do innych narodów, zaczął z nimi współpracować. Teraz Black Panther T'Challa też to kontynuuje. I nic dziwnego, że w takim razie ci bardzo, jak wspomniałem, skrajni konserwatyści będą mieli duży problem z obecną polityką Wakandy.
I tutaj uważam bardzo sprawnie można byłoby użyć Bucky'ego. Pamiętajmy, że po Civil War Bucky, Winter Soldier, cały czas jest zamrożony, zahibernowany w laboratoriach Wakandy, ale jest oczywiście zbiegiem, jest ukrywany przez samego króla. I to jest dobry powód, żeby właśnie M'Baku postawił się, zaczął krzyczeć o tym, że teraz Wakanda udziela schronienia ludziom z zewnątrz, którzy nie powinni się tutaj znajdować, zbiegom przed prawem w innych miejscach, obcokrajowcom. I to jest też właśnie sposób, w jaki on, uważam, mógłby mm, szerzyć bunt w kraju i byłoby to ciekawe nawiązanie, jednocześnie nie trzeba by samego Winter Soldiera pokazywać, ale sam fakt, że on się tam znajduje, no tego można byłoby użyć. Wydaje mi się, że ten film w przeciwieństwie do Spidermana nie potrzebuje dodatkowych bohaterów. O tyle, co, co Spider-Man musi mieć tego Ironmana, bo jest to już trzeci Spider-man w krótkim czasie i trzeba bardzo wyraźnie pokazać, że on się odróżnia tym, że należy do M C U, a skoro należy do M C U, to trzeba dać tam Ironmana, kogoś, kto jest naprawdę, no, ikoną właściwie dzisiaj M C U. I teraz wszyscy będą wiedzieli, pamiętajcie, ten Spider-Man różni się od dwóch poprzednich. Black Panthera wcześniej nie było, nie jest tak dobrze znaną postacią, ale miał już swoje ładne wejście w Civil War i przy odpowiedniej kampanii reklamowej myślę, że spokojnie stanie na własnych nogach, nie będzie potrzebował dodatkowej postaci, dlatego pojawienie się, nie wiem, Steve'a Rogersa jest tu, wydaje mi się, zbędne. Może Bucky zostanie odhibernowany na końcu tego filmu, ale też nie wydaje mi się, wolałbym, żeby skupił się on na wewnętrznym konflikcie, na tym, jak Black Panther powraca do kraju po śmierci swego ojca, musi usiąść na tronie i zająć się najróżniejszymi sporami, konfliktami, buntami i zrozumieć, co znaczy ciężar korony. Ostatnia dosłownie scena, o której chciałem powiedzieć, to ten skok między samochodami, który nie wyglądał jakoś rewelacyjnie, jeśli chodzi o efekty specjalne. Mam nadzieję, że może to jeszcze delikatnie poprawią, ale co tam się dzieje? Jest puls energetyczny, który zostaje odpalony i przewraca ten samochód. To jest puls, który uruchomił Black Panther w swoim kostiumie. To jest gadżet, moc, czy jak to nazwać, którą pokazał stosunkowo niedawno i bardzo podobała mi się filozofia, która za tym stoi. Dlaczego wcześniej nie, nie używał takich gadżetów. Black Panther mówi o tym, że na władzę króla składa się jego potęga i mistycyzm. I każde użycie potęgi umniejsza mistycyzm, ponieważ ludzie widzą to, jak potężny jest dany król, ale cały czas boją się tego, szanują to, jak on potężny być może, co on może zrobić, jakie ma jeszcze możliwości. I za każdym razem, kiedy odsłoni trochę swojej mocy, umniejsza to, co, co jeszcze ma w zanadrzu. I dlatego Black Panther całe życie mówił, że starał się balansować pomiędzy tym, co pokazuje, a co jakby daje do zrozumienia, że jeszcze może. I roztaczać to aurę mistycyzmu, tak żeby nikt nigdy nie był pewien, jakie on ma tak właściwie możliwości, żeby zawsze mógł delikatnie kogoś zaskoczyć, pokazać, że ma coś jeszcze w zanadrzu, a za tym idzie nie wiadomo jak tak naprawdę jest potężny. I mówił o tym balansowaniu pomiędzy właśnie mocą a mistycyzmem i swego czasu, kiedy użył tego pulsu, to było coś niby nowego, ale on powiedział jakby, że zawsze mógł to zrobić, tylko nigdy nie, nie chce tego robić otwarcie, żeby poddani o tym nie wiedzieli, żeby ta zawsze cząstka jego mocy była gdzieś ukryta. I to bardzo mi się podoba w kwestii tego, jak rozumuje władca Wakandy. To całe moje podsumowanie zwiastuna Black Panthera. Dajcie mi znać, jak wam przypadł on do gustu, czy czekacie na ten film, czy tak jak ja jesteście niesamowicie podekscytowani tym, jak została przedstawiona Wakanda, ile smaczków komiksowych tu pokazano, jak inny ten film może być dzięki temu, że dzieje się w zupełnie innych realiach, że mówi o zupełnie innym bohaterze, który nie musi radzić sobie z życiem na ulicy Nowego Jorku, czy nawet zarządzanie wielką firmą, ale z byciem królem kompletnie obcego państwa. Ja nie mogę się doczekać. Piszcie mi o tym w komentarzach oczywiście. No i do następnego razu. Cześć.